Witam Was serdecznie, piętnastego września dzisiaj. Głównie aktualności, to co udało mi się znaleźć, co jest na bieżąco z tym materiałem. Do tego dojdzie jeszcze drobny komentarz do komentarza od pana Michała. I do tego komentarza od pana Michała znalazłem jeszcze komentarz od J P Morgan, który też się do tego ustosunkował. Zapraszam. Na samym początku, dzisiaj mamy rocznicę, to był rok dwa tysiące ósmy, jak musieliśmy się rozstać z firmą Lehman Brothers. To była ta firma, która rozpętała ten cały kryzys. Od tego momentu zaczęły się te banki tak walić. Dzisiaj akurat piętnastego września jest piętnasta rocznica. I tu zwróćcie proszę uwagę, od tysiąc osiemset pięćdziesiątego roku firma, która istniała, o której zresztą parę dni temu rozmawialiśmy. I tu chcę nawiązać tak też to, co wam mówiłem. Uważajcie na swoje finanse, jako że to jest najlepszy przykład, jak szybko może to się wszystko stać. Teraz, tak jak mówiłem na początek, parę słów do pana Michała. To nie jest absolutnie żadna złośliwość. Bardzo się cieszę, jeśli dostaję komentarze, które wzbudzają, jako że tylko przez to może być mój kanał lepszy. Pan Michał, tutaj jest ta informacja, którą dostałem od niego, gdzie na początku jak z koniem dostałem dwie kostki cukru, a później trzy razy batem, za, dlatego że mówię o stronie rosyjskiej, że to jest nudne, to sobie możecie na spokojnie przeczytać, żeby się odreagować, panie Michale, i zemścić się od razu. Przygotowałem coś takiego. Nie jest to wcale żartem, tylko ta rosyjska strona odgrywa w świecie krypto też bardzo dużą rolę. I tutaj zacznijmy te wszystkie aspekty, które mają na to wpływ, które musimy brać pod uwagę. My nie możemy rozmawiać tylko o krypto, bo one są uzależnione od rynku. Czy rynek jest w dobrym stanie, czy jest finansowo silny, czy będzie te krypto kupować, czy też nie, czy będzie je tylko wysprzedawać, jaka będzie reakcja, jakie będzie zachowanie, czy na przykład ta wojna w Rosji, w Ukrainie będzie dążyć do tego, żeby coraz więcej zasobów zbierać na przykład w formie bitcoina? Nie wiemy. Ale tu, tak jak mówię, jak jeszcze raz chcę wrócić. Pierwsza sprawa, korona. Znowu nowa A B dwa osiem sześć. Nie wiadomo, jak ona się rozwinie. Podobno nie jest tak straszna, ale też może mieć wpływ na cały rynek finansów, tak jak to już było. Niech Chiny znowu zrobią zero COVID, leżymy wszyscy. Troszeczkę niżej idzie zima. Rosja zniżyła produkcję ropy naftowej, co odbija się strasznie na cenie rynkowej. Nie tylko oni zresztą, ale zostańmy przy tym europejskim rynku.
Za parę dni będzie zimno. Ludzie będą musieli wydawać dosłownie nawet dwa razy tyle za olej do ogrzewania, jak jeszcze powiedzmy dwa trzy miesiące temu. Także to już jest następny aspekt. Niżej, wracam znowu, to jest korespondent, którego bardzo chętnie słucham, jest bezpartyjny. Przedstawia fakty takie, jakie są i w jego wczorajszym komentarzu on zna tych wszystkich blogierów z obu stron, tak ukraińskiej, jak i ruskiej, i tam zaczyna być coraz głośniej o tym, że Putina celem było uzyskanie od gościa z Korei, którego miał u siebie, żeby jego armia walczyła w szeregach armii rosyjskiej. Ile jest faktów za tym? On to przekazał, że takie są pogłoski. Następnym tematem Putin chce broń, za to chce dać żywność. Tą żywność obiecywał jeszcze niedawno do krajów afrykańskich, częściowo nawet za darmo. Skąd ten chce to brać? Na dole widzicie Maroko, Libia, uciekinierzy z Libii, z Maroka, z całego kontynentu afrykańskiego, bo nawet tak jak też o tym rozmawialiśmy, mówiłem wam, że mam znajomych dobrych, oni pochodzą z Senegal i stamtąd też uciekają łódkami, wyobraźcie sobie, z Senegal. Teraz trzeba tą kwestię przekręcić. Więc cóż mnie interesuje taki Marokańczyk? Macie tutaj małą mapę, gdzie Maroko jest dosłownie z brzegu widać z Gibraltar, oni tam uciekają. To są uciekinierzy, którzy kosztują pieniądze całą Europę. Te pieniądze muszą się skądś brać. Skąd się biorą? Od nas, od podatników. Następny punkt to nie są jacyś, nie wiadomo jacy ludzie, tylko to są ludzie, którzy władają co najmniej dwoma językami. Oni mają swój specyficzny arabski, ale przez to, że byli pod guberniami Hiszpanii i Francji, większość z nich mówi tymi dwoma językami, czyli jest najazd taniej siły roboczej, gdzie wtedy ci drodzy francuscy, hiszpańscy pracownicy na ich rzecz będą tracić miejsca pracy. A jeszcze być może na czarno, że nie będzie płaconych podatków, ale to już, tak jak mówię, to jest następny aspekt. To wszystko kieruję tak do Was, ale tu chcę też panu Michałowi trochę dać. Idą pomocy ze wszystkich stron świata. W bardzo dużej mierze Maroko, jak i Libia dostaje pomoc od krajów europejskich. Skąd się biorą te pieniądze? I znowu my za to płacimy. Ci uciekinierzy, których tutaj widzicie na tych łódkach, strasznie dziwne, bo jest to większość młodzi, zdrowi mężczyźni. Może oni tylko się na to decydują. Tu wziąłem wam taką malutką mapkę, żeby było widać orientacyjnie, że jest to nie wcale tak daleko, jak nam się wydaje, ale globalnie robi to nam, jako płatnikom podatków, ogromne koszta.
Skąd będzie państwo brać na to? No nie od nich przecież, tylko znowu od nas. Akurat fajne, bo ten artykuł wyszedł dosłownie z wczorajszą datą. Pan, który jest szefem, dyrektorem generalnym w J P Morgan. Oczywiście wszyscy znacie ten dom inwestycyjny. On tutaj w tym artykule ostrzega przed wszelkiego rodzaju niespodziewanymi sprawami, które jeszcze mogą nas odwiedzić. I tu bardzo ładnie jego cytat po środku, który macie w takim wiśniowym kolorze. Po prostu uważam, że ludzie popełniają błąd, patrząc na liczby podawane w czasie rzeczywistym i nie patrząc w przyszłość. Resztę możecie sobie sami przeczytać na spokojnie. Bardzo fajne słowa, które też bardzo fajnie pasują tutaj znowu w stronę pana Michała. Musimy się tym zajmować. Czy jest to interesujące, czy nie? My jako inwestorzy musimy uważać na wszelkiego rodzaju niespodzianki, których też nie jesteśmy w stanie przewidzieć, ale to już można odczytać z tych kart. To jest J P Morgan, jest jeden z najstarszych, najbogatszych domów inwestycyjnych. Jeżeli on przed czymś takim ostrzega, on z tego nic nie ma, żeby kogokolwiek straszyć. Następny punkt, który nam dochodzi po ostatnich rozliczeniach, tu zrobiłem wam taką drobną rameczkę. Tu chodzi o zadłużenie tych państw w stosunku do brutto produkcji krajowej. Grecja i Portugalia. Tutaj możecie sami zwrócić uwagę między dwa tysiące ósmym, dwa tysiące dwudziestym i dwudziestym trzecim, jak mocno oni są zadłużeni. Ta produkcja krajowa brutto teraz dodatkowo przy tym nowym oprocentowaniu, o którym jeszcze będziemy rozmawiać, jeszcze tą całą sytuację pogarsza. Lata dwa tysiące ósmy, dwa tysiące dwudziesty były dużo przyjemniejsze procenty. Oni muszą te procenty płacić za swoje zadłużenia. Dlatego to trzeba też wziąć jako dodatkowy punkt. To się robią dwie nowe kule u nogi Unii Europejskiej. Oni muszą być wspierani finansowo, bo inaczej nic z tego nie wejdzie. Historię Grecji znacie wszyscy, jak Grecja weszła do Unii Europejskiej, na jakich zasadach i z jakimi papierami. Ale tak jak mówię, to było tylko też do tego tematu, o którym przedtem mówiłem. My musimy na to wszystko uważać, bo inaczej nie można tylko patrzeć na te codzienne kursy, czerwono, zielono i odjazd. Następna niespodzianka, pani Lagarde, czego praktycznie tak na dobrą sprawę nikt się nie spodziewał. Wszyscy byli praktycznie przekonani, że będziemy mieli tą rundę zerową, jeśli chodzi o oprocentowanie. Ona w tej z konferencji, to oglądałem w telewizji, powiedziała, że te oprocentowanie nie jest wcale powiedziane, że to już jest ostatni stopień, jaki nas czeka, ale co może nam przepowiedzieć już, to że te procenty nie szybko będą wracały do starego poziomu lub też, że będą zniżane. Co się spodziewać, sami wiecie, teraz przychodzi w naszą stronę znowu sprawy tego typu, jak my płacimy wyższe procenty za kredyty, które już w ostatnim czasie poszły mocno w górę. Konsum, czyli rozwój państwa. Przez to, że my konsumujemy, te firmy budują nowe miejsca pracy, bo nas na to stać, żeby kupować. Te firmy rozrastają się, inwestują. Żeby inwestować, też muszą brać kredyty, które na dzień dzisiejszy nie będą brać. Konsum spada, bo my mamy coraz mniej pieniędzy, lub też jeśli je mamy, całkiem inaczej je wydajemy, bo nie wiemy, co będzie jutro. Inwestycje budowlane, ci młodzi ludzie lub też średni wiek, starsi planowali mieszkanie własnościowe, malutki domek. To będzie teraz wszystko zablokowane, bo każdy będzie czekał na opuszczenie tych procentów, bo na zdrowy rozum przy obecnym oprocentowaniu, jakie teraz mamy, po tej ostatniej podwyżce musimy się liczyć z tym, że jeżeli mamy troszeczkę szczęścia, to dostaniemy od naszego banku powiedzmy sześć siedem procent. Teraz trzeba to rozliczyć w stosunku powiedzmy dwudziestu lat. Uwierzcie mi, nie róbcie tego, bo się przestraszycie. Ja siedziałem dosyć długo właśnie w tych rozliczeniach procentowych. To jest coś strasznego, ludzie nie zdają sobie sprawy, jakie sumy się robią i ten dom praktycznie od, od odpowiedniego wieku praktycznie może być tak, że nigdy nie będzie twój albo nigdy nie będzie przez ciebie spłacony. Dlatego to są te konsekwencje, które nas czekają. Tutaj jeszcze wam zrobiłem taką porównawczy czat. Rynek amerykański do rynku europejskiego i tak jak widać, gonimy mocno. Czy Unia Europejska dojdzie do tych powiedzmy pięć, pięć i pół procent? Zobaczymy, ale wszystko wskazuje na to, że to nie była ostatnia podwyżka. To też tak między, między zdaniami pani Lagarde starała się przekazać. Co mam za następną informację? Ona będzie dla tych, którzy mieszkają w Anglii. To jest też taka troszkę głupio plotkowata informacja, jako że Bybit, znana giełda, która istnieje na rynku angielskim, ustosunkowała się do tego, że te nowe przepisy, które mają wejść od ósmego października, są dla nich w pewien sposób nie do przyjęcia i oni będą planowali usunąć się z tego rynku. Niedługi czas później pojawiają się na X czy na byłym Twitter, jak wolicie, wiadomości, że oni jednak odwracają kota ogonem, krótko mówiąc, i są strasznie zadowoleni i są gotowi współpracować z rządem angielskim, żeby to wszystko tylko jak najlepiej się układało. To mówię dlatego, jako że zauważyłem, mam bardzo dużo oglądających z tego regionu Anglii. Dlatego jeśli mam jakiekolwiek informacje z Anglii, to zawsze staram się Wam je też wkładać do tych filmików.
Następny temat aktualny to, co rozmawialiśmy już o tym na początku tygodnia. F T X ze swoimi zasobami dostał zezwolenie sądowne na upłynnianie tych środków. Tym samym likwidator tego majątku firmy F T X będzie teraz te wartości ich rozprzedawał i na tyle, na ile starczy, będą spłacani wierzyciele. Nowe wiadomości od Binance. Tu muszę Wam przypomnieć, że Visa już wcześniej rozstała się z Binance. Teraz Mastercard dołączył do tych, którzy opuszczają po prostu tą platformę handlującą kryptowalutami. Tą giełdę wszyscy znacie, ale Mastercard sam stwierdził, że pomimo paru rozpoczętych projektów z firmą Binance zrezygnowali z tego i będą się, czy to już nawet miało miejsce, oni się rozstali już z firmą Binance i to jest znowu następny punkt, gdzie można zauważyć, że jednak coraz więcej inwestorów odsuwa się od firmy Binance i tu będę znowu Was nudził, uważajcie, jeżeli macie coś, przesuwajcie na twardy portfel, to nie ma sensu po prostu ryzykować waszego dorobku, jaki by nie był. I ostatni na dzisiaj szef od Binance zajął swoje stanowisko, co on uważa na temat rozwoju Bitcoina, kiedy będzie następny bull run. On uważa, że halving, który mamy w przyszłym roku, podbuduje Bitcoina, ale prawdziwy bull run możemy dopiero oczekiwać w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Dlatego przynajmniej tyle dobrego, że wiemy, jaki możemy przyjąć kierunek. Czy to się będzie ta, pewno tak zgadzać? Nie wiadomo. Wracam tutaj jeszcze raz do początku tego filmu i do pana Michała. My jesteśmy obecnie w tak ciężkiej sytuacji geopolitycznej, że nikt nie jest w stanie tego powiedzieć. To, co się na rynku obecnie dzieje, sami widzicie, wszyscy inwestorzy są już zmęczeni tym ciągłym do góry, do dołu. To jest pierwszy punkt. Drugi punkt, jako istoty żyjące przez tą inflację i przez te koszta, które bez przerwy rosną, my zaczynamy mieć coraz mniej gotówki inwestycyjnej. Dlatego, szanowny panie Michale, musimy na to uważać. I ja staram się wam to serwować. Być może w poprzednim filmie było to za biednie zaserwowane tylko jako informacja, nie rozwi-, nie rozwinąłem tego tematu w ogóle, ale tak jak mówię, ja staram się zasięgać ten cały rynek, bo każdy z tych ma wpływ, było nie było, w efekcie końcowym na naszą inwestycję. To było na dzisiaj tyle. Następny film w niedzielę, jako że dzisiaj mamy piątek i wtedy porozmawiamy troszeczkę o Bitcoinie i przegląd tygodniowy rynku. Zapraszam.